Zasubskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej historii. Dzięki. Emmanuel Macron i jego żona Brigitte utrzymują jedną z najbardziej nietypowych relacji w współczesnej scenie politycznej. Różnica wieku wynosząca 24 lata jest już zaskakująca. Ale to, co naprawdę zszokowało świat, to początek tej historii. Miał zaledwie 15 lat, a ona była jego nauczycielką w liceum. W rzadkim wywiadzie Brigitte przyznała: miałam w głowie bałagan. Dla mnie chłopak w tak młodym wieku był paraliżujący. W obliczu tajemnicy i publicznego osądu ich historia miłosna przetrwała wiele burz. A jednak, mimo wyborów, skandali, a nawet najbardziej absurdalnych teorii spiskowych, pozostali zawsze razem. Jak więc miłość nastoletnia przekształciła się w małżeństwo na szczycie władzy? Oto prawda o Emmanuelu i Brigitte Macron. Spotkanie w klasie w Amiens. Ich historia zaczyna się na początku lat 90. w Amiens. Emmanuel miał wtedy zaledwie 15 lat. Był błyskotliwym i utalentowanym uczniem katolickiego liceum La Providence, prowadzonego przez jezuitów, gdzie wyróżniał się elokwencją, dojrzałością i nieugiętą pasją do literatury. Ta intelektualna ciekawość miała ukształtować jego przyszłość jako głowy państwa. To w tym rygorystycznym środowisku poznaje Brigitte Trogneux, nauczycielkę teatru i literatury francuskiej, mającą 39 lat. Pochodząca z zamożnej rodziny, właścicielki słynnej czekoladziarni w Amiens, Brigitte emanuje naturalną elegancją, żywą energią i silnym temperamentem artystycznym. Kieruje klubem teatralnym liceum i cieszy się dużą popularnością wśród uczniów i nauczycieli. W tym czasie Brigitte jest żoną bankiera André Louisa Auzière. Ich małżeństwo trwa już niemal 20 lat, a para ma troje dzieci. Jedna z nich, Laurence, jest nie tylko uczennicą tej samej szkoły, ale także koleżanką z klasy Emmanuela. Relacja między Brigitte a Emmanuelem zaczyna się na gruncie ściśle szkolnym. Ich bliskość rozwija się, gdy pracują razem nad adaptacją sztuki komediowej Eduardo de Filippo. W każdy piątek po lekcjach zostają, aby powtarzać, wymieniać się pomysłami i doskonalić inscenizację. Z biegiem czasu ich rozmowy wykraczają poza temat sztuki. Dotykają sztuki, literatury, filozofii, życia. Emmanuel później powie, że te momenty głęboko go naznaczyły. Każdy piątek spędzałem na pisaniu sztuki z nią przez wiele godzin. Rozmawialiśmy o wszystkim. Miałem wrażenie, że zawsze się znaliśmy. W swojej książce Miał dopiero 17 lat, autorka Sylvie Bommel opisuje Emmanuela jako wyjątkowo uzdolnionego ucznia, dosłownie zafascynowanego jego nauczycielką o olśniewającym charyzmie. I to uczucie, choć konfliktowe, było podzielane przez Brigitte, która przyzna, że jego inteligencja i determinacja były niemożliwe do zignorowania. W wywiadzie dla Paris Match przyznaje: dla mnie chłopak w tak młodym wieku był paraliżujący.
Rozdarta pomiędzy normami społecznymi, swoim małżeństwem, rolą matki i nauczycielki, odczuwa jednak nieodparty związek. Dla Brigitte Emmanuel nie jest zwykłym nastolatkiem. Miałam wrażenie, że pracuje z Mozartem, powie. Był tak błyskotliwy, jak i emocjonalnie intensywny, wydawał się starszy, niż wskazywał na to jego wiek. Jednak ich bliskość zaczyna budzić podejrzenia. Na początku niektórzy myśleli, że Emmanuel ma słabość do Laurence, córki Brigitte, co wydawało się bardziej logiczne. Ale ci, którzy obserwowali uważnie, zauważali, że spędzali ogromne ilości czasu sami z Brigitte po zajęciach. Pewien uczeń później opowie o delikatnym momencie, który dzielili podczas kolacji podsumowującej sztukę w lokalnej restauracji. Ta chwila stanie się tematem wszystkich rozmów w Amiens. Kiedy rodzice Emmanuela odkrywają, że ich nastoletni syn jest emocjonalnie zaangażowany w relację z kobietą starszą o niemal 25 lat, a do tego jego nauczycielką, są zaniepokojeni. Najpierw mają nadzieję, że to tylko chwilowa zachcianka, ale zdając sobie sprawę, że jego uczucia są głębokie i niezłomne, decydują się działać. Emmanuel zostaje wysłany do prestiżowego liceum w Paryżu, z dala od Amiens i Brigitte. Liczyli, że odległość i zmiana otoczenia odwrócą ich syna od tej nieodpowiedniej relacji. Myśleli, że wkrótce zapomni o nauczycielce teatru, ale to nigdy się nie wydarzyło. Z Paryża Emmanuel utrzymuje kontakt z Brigitte. Dzwoni do niej, pisze, trzyma łączność. Jego determinacja jest jasna. Cokolwiek się stanie, poślubię cię. Brigitte z kolei próbuje utrzymać dystans. Stara się wierzyć, że ta relacja nie może przetrwać, ale nie potrafi zerwać więzi. W tym czasie wciąż jest mężatką, matką trojga dzieci, poważną nauczycielką, ale nic nie jest w stanie stłumić siły uczuć, które ją łączą z Emmanuelem. Przez 10 lat zostaną połączeni, dyskretnie. Brigitte stara się chronić swoje dzieci przed skandalem publicznym. Poświęciłam czas, aby nie zepsuć ich życia, przyzna w Paris Match. To trwało 10 lat, aby je postawić na nogi. Możecie sobie wyobrazić, co słyszały. Ale nie chciałam przeoczyć swojego życia. Kontynuuje nauczanie, rezygnując z teatru na rzecz łaciny, aby odsunąć się od kontrowersji. Jej małżeństwo z Auzière stopniowo się kruszy, jednak rozwód zostanie sfinalizowany dopiero w 2006 roku. W tym czasie jej dzieci są już dorosłe, a ona cierpliwie przygotowała się do nowego rozdziału swojego życia. Małżeństwo, które przeczy wszelkim oczekiwaniom. W październiku 2007 roku, po ponad 10 latach dyskretnej wytrwałości, Brigitte i Emmanuel Macron w końcu wzięli ślub w eleganckim kurorcie w Touquet.
Miejsce to jest pełne wspomnień dla Brigitte. To tutaj poślubiła swojego pierwszego męża, bankiera André Louisa Auzière. Tym razem stało się scenerią nowego początku. Brigitte miała 54 lata, Emmanuel 29. Ich małżeństwo, skromne i prywatne według standardów politycznych, było jednak bogate w symbole. Reprezentowało owoce lat wstrzemięźliwości emocjonalnej, rodzinnych negocjacji i ciężaru spojrzeń zewnętrznych. W swoim przemówieniu Emmanuel zwrócił się do dzieci Brigitte, dwóch córek i syna, prawie w jego wieku, i powiedział: „Dziękuję, że nas zaakceptowaliście, naszą nienormalną parę”. To był szczery ukłon w stronę wyjątkowości ich związku. W tym czasie Emmanuel zaczynał już być dostrzegany w elitarnych francuskich kręgach. Absolwent National School of Administration, NA i bankier inwestycyjny w Rothschild NCI, zdobywał reputację jako cudowne dziecko finansów. Jednak jego małżeństwo z Brigitte nadal rodziło komentarze. Niektórzy chwalili autentyczność ich relacji, inni wciąż szeptali jego pochodzeniu. Brigitte, z drugiej strony, znalazła pokój. Po finalizacji rozwodu w 2006 roku spędziła poprzednią dekadę, chroniąc swoje dzieci przed konsekwencjami swojej relacji, pozostając jednocześnie blisko Emmanuela. Opisała ten okres jako prawdziwy występ akrobatyczny, w którym chroniła swoją rodzinę, odmawiając jednak rezygnacji z miłości, która według jej słów sprawiała, że czuła się w pełni żywa. 10 lat później zdarza się coś nieprawdopodobnego. Emmanuel Macron rozpoczyna swoją kampanię prezydencką w 2016 roku z własnym ruchem politycznym La République En Marche. W tym momencie niewielu traktowało go poważnie. Za młody, zbyt niezależny, zbyt niedoświadczony, mówili jego krytycy. Ale podobnie jak jego małżeństwo, jego kandydatura miała wstrząsnąć wszelkimi konwencjami. Brigitte, która w poprzednim roku przeszła na emeryturę z nauczania, towarzyszy mu na każdym kroku. Staje się jego najbliższą doradczynią, poprawia jego przemówienia, czyta jego notatki, zamawia jego szkice, daje szczere opinie. Podczas gdy Emmanuel przemierza Francję, Brigitte działa w cieniu, oferując wsparcie, emocjonalną stabilność i pełne uwagi spojrzenie na to, jak jego słowa będą odbierane przez obywateli. W maju 2017 roku, w zaledwie 39 roku życia, Emmanuel Macron zostaje najmłodszym prezydentem w historii Francji. Jego błyskawiczny wzrost. Brigitte jest przy nim, gdy zwraca się do narodu z podium. W swoim przemówieniu zwycięstwa spogląda na nią i mówi: „Zawsze tam, a bez ciebie nie byłbym sobą”.
Tłum aplauzu, nie tylko dla prezydenta, ale także dla pary, która sprzeciwiła się wszelkim oczekiwaniom. Pomimo nieustannych błysków fleszy i stałej publicznej kontroli, jakiej wymaga życie polityczne, Brigitte i Emmanuel Macron zbudowali intymną i zabezpieczoną przestrzeń. W kilku wywiadach Emmanuel opisuje ją nie tylko jako swoją partnerkę, ale jako swoje emocjonalne oparcie. To moje kotwiczenie, mówi w wywiadzie dla CNN. Dla mojego osobistego równoważenia kluczowe jest mieć kogoś w domu, kto mówi mi prawdę każdego dnia. Kogoś, kto zna mnie takim, jakim naprawdę jestem, a nie przez pryzmat mojej roli ani funkcji. Brigitte dzieli to uczucie w Elle France, gdzie przyznaje, że starają się nigdy nie spędzać nocy osobno. To mnie uspokaja, gdy Emmanuel jest przy mnie. Jesteśmy jak każda para, zgadzam się. Nie zgadzamy się. Kłócimy się, a potem się godzimy. To bardzo płynne. Przyznaje jednak, że ich różnica wieku nie zawsze jest łatwa do zniesienia. Nie jesteśmy parą wzorcową, przyznaje szczerze. Gdy istnieje duża różnica wieku, czasami jest to bardziej skomplikowane. Odrzuca jednak etykietki, takie jak cougar, które uważa za deprecjonujące. To słowo nic nie znaczy. Zawsze byłam zainteresowana mężczyznami w moim wieku, poza Emmanuelem, który był wyjątkiem. W portrecie opublikowanym przez Paris Match Brigitte przyznaje, że czytanie artykułów o niej zawsze wydaje jej się nierealne. Gdy czytam o nas jako parze, mam wrażenie, że czytam historię kogoś innego. A to jest jednak prosta historia. Porównuje ich więzi do formy przeznaczenia. Biorąc pod uwagę naszą różnicę wieku, na początku nie wydawało się, że to oczywiste, ale byliśmy stworzeni, aby się uzupełniać. Refleksja nad swoim życiowym wyborem dodaje: oczywiście, że jemy śniadanie razem, ja z moimi zmarszczkami, on z młodością, ale jest. Gdybym nie podjęła tej decyzji, przegapiłabym swoje życie. Nowa forma rodziny. Mimo że Emmanuel i Brigitte nigdy nie mieli dzieci razem, ich dom nigdy nie był pozbawiony rodziny. Emmanuel stał się ojczymem trojga dzieci Brigitte, Sebastiena, Laurence i Tiffany, które urodziły się z jej pierwszego małżeństwa. Sebastian, odnoszący sukcesy inżynier, jest o 3 lata starszy od Emmanuela. Laurence, kardiolog, ma ten sam wiek. Tiffany, adwokat, jest 6 lat młodsza. Nie jest zaskoczeniem, że ich adaptacja do relacji matki była na początku trudna. Jednak z czasem Emmanuel potrafił zdobyć ich szacunek. Dziś w pełni odgrywa rolę ukochanego dziadka wobec siedmiorga wnucząt Brigitte, rolę, którą przyjmuje z zaskakującą swobodą, mimo braku tradycyjnych etapów życia rodzinnego.
W Elysée, gdzie mieszkają Macronowie, Brigitte dzieli swój czas między obowiązki protokolarne a zaangażowanie edukacyjne. Zainicjowała kilka projektów przeciwko prześladowaniu w szkole i na rzecz czytelnictwa. Pomimo powagi swojej pozycji, bliscy twierdzą, że Brigitte pozostała wierna sobie, ciepła, prosta i dostępna. Większość czasu to ona przygotowuje śniadanie dla Emmanuela, a czasem nawet kolację. Rytuał, który przynosi odrobinę normalności w sercu politycznego tumultu. Dlaczego pogłoski o Brigitte Macron jako osobie transpłciowej znów się pojawiają? W tej historii miłosnej uporczywie towarzyszy im jeden nieustępliwy pogłos, który prześladuje ich od lat. Pomimo silnego związku, absurdalna teoria spiskowa wciąż ich prześladuje w świetle publicznym. Ta bezpodstawna plotka pojawiła się po raz pierwszy w 2017 roku, tuż po nagłym pojawieniu się Emmanuela Macrona na scenie politycznej i jego wyborze na prezydenta. Najpierw zamknięta w marginalnych kręgach, została ożywiona w 2021 roku przez Natasha Ray, która przedstawia się jako dziennikarka niezależna, oraz Amandine Roy, medium. W filmie na YouTube trwającym ponad 4 godziny, Ray twierdziła, że Brigitte Macron urodziła się mężczyzną pod imieniem Jean-Michel Trogneux, co jest ironiczne, ponieważ to prawdziwe imię brata Brigitte, a następnie zmieniła swoją tożsamość, aby przejąć tożsamość swojej siostry. Teoria opierała się na kilku starannie wybranych zdjęciach z dzieciństwa i rzekomych podobieństwach fizycznych, kruchym narracji bez jakichkolwiek dowodów, którą masowo obalono od tamtej pory. Brigitte Macron wniosła pozew o zniesławienie po wirusowym rozprzestrzenieniu się tego wideo, które nabrało rozgłosu przed wyborami prezydenckimi w 2022 roku. We wrześniu 2023 roku Ray i Roy zostali skazani przez francuski sąd na zapłatę 8 tysięcy euro odszkodowania Brigitte i 5 tysięcy euro jej bratu. Jednak zło już się stało. Na platformach internetowych, w tym na skrajnie prawicowych forach i kanałach konspiracyjnych, pogłoska wciąż krążyła, przedstawiana jako tajemnica państwowa. Pogłoska mogła wygasnąć jak wiele innych, gdyby nie została odnowiona w 2024 roku przez amerykańską komentatorkę Candace Owens. W wideo zatytułowanym Stając się Brigitte, wstępie odnosi się do obalonych oskarżeń, twierdząc bezdowodowo: postawię swoją reputację na szali, aby potwierdzić, że Brigitte Macron jest urodzona jako mężczyzna. W ciągu kilku dni wideo trwającym 40 minut zgromadziło miliony wyświetleń. Owens twierdziła też, że podlegała groźbom prawnym ze strony rządu francuskiego, co jest klasyczną postawą mającą na celu utrzymanie jej wizerunku jako niszczycielki prawdy wśród jej obserwatorów.
Posunęła się jeszcze dalej, włączając Emmanuela i Brigitte Macron w nieuzasadniony światowy spisek związany z elitarnymi sieciami pedofilskimi i globalnym systemem kontroli, elementy często występujące w skrajnie prawicowych sferach konspiracyjnych. Brigitte Macron nie jest pierwszą wysoko postawioną kobietą, która stała się celem tego typu ataków. Michelle Obama, Jacinda Ardern, Madonna czy Melania Trump były wszystkie celem tego, co teraz nazywa się transwestygacjami. Ale te teorie nigdy nie miały naprawdę do czynienia z osobami transpłciowymi. Raczej wykorzystują tożsamość transpłciową jako broń do zdyskredytowania, podżegania do nienawiści i siania wątpliwości w instytucjach publicznych. Sprawa Brigitte Macron jest jednym z najbardziej nagłaśnianych przypadków w Europie, szczególnie ze względu na jej bliskość władzy i ciągłą uwagę skupioną na jej małżeństwie. Wpływ na Brigitte Macron był głęboko osobisty. Jej prawnik, John Eboshi, potępił masywny uszczerbek, podkreślając, że kłamstwa rozprzestrzeniły się wszędzie. Sama Brigitte mówiła o naruszeniu jej godności i spokoju jej rodziny. Jej córka, Tiphaine Auzière, publicznie potępiła te pogłoski w Paris Match. Martwię się o stan naszego społeczeństwa, gdy słyszę, co krąży w social mediach na temat mojej matki. Nawet Emmanuel Macron zajął stanowisko w tej sprawie, piętnując ataki mizoginistyczne i klimat cyfrowej dezinformacji. Najgorsze to fałszywe informacje i wymyślone historie. W końcu ludzie w nie wierzą i to cię zakłóca, nawet w twojej intymności. Powiedział podczas Międzynarodowego Dnia Praw Kobiet. Te słowa pokazują rosnącą świadomość. Kłamstwa, nawet najbardziej absurdalne, kończą się kształtowaniem opinii i szkodzeniem ludziom. We Francji zespół prawny Brigitte Macron kontynuuje swoją walkę w sądzie. Wyrok z 2023 roku przeciwko Ray i Roy postrzegany był jako zwycięstwo nie tylko dla pierwszej damy, ale także dla wszystkich ofiar cyfrowego zniesławienia. Niemniej jednak w apelacji kary zostały obniżone. Oskarżeni powołali się na strach i interes publiczny. To ujawnia szerszy problem. W erze wirusowych sieci nawet wyrok sądowy może wydawać się znikomy w obliczu prędkości rozprzestrzeniania się fałszywych informacji. Mimo to prawnicy przypominają, że te postępowania są kluczowe do ustanowienia granic. Pokazuje to, że nawet w cyfrowym Dzikim Zachodzie istnieją zasady i że ci, którzy manipulują prawdą do celów politycznych lub komercyjnych, mogą za to odpowiedzieć. Jeśli chodzi o Candace Owens, jej podejście nie jest zaskoczeniem. Jest znana z wątpliwych stanowisk, minimalizowanie COVID-19, dezinformacja na temat szczepień, minimalizacja napadu na Kapitol 6 stycznia, czy publikowanie fałszywych oskarżeń o oszustwa wyborcze w 2020 roku.
Przewodzenie Brigitte Macron wpisuje się w ten schemat. Wywołanie kontrowersji, aby przyciągnąć uwagę i podnieść swoich zwolenników. Ale tym razem reakcje są ostrzejsze. Grupy broniące praw człowieka, stowarzyszenia LGBT oraz obserwatorzy mediów potępili wypowiedzi Owens jako szkodliwe i transfobiczne. Liga Przeciwko Zniesławieniu między innymi wezwała platformy do lepszej regulacji rozprzestrzeniania tak toksycznych treści. Brigitte Macron zmierzyła się z dziesięcioleciami ocen i spekulacji, od jej romansu z nastolatkiem po dzisiaj, kiedy jest celem obrzydliwej teorii. Jednak zawsze wykazywała niezwykłą odporność, godność i zimną krew wobec publicznego zniesławienia. Powiedzmy to wprost, Brigitte Macron nie jest osobą transpłciową. Jest byłą nauczycielką, matką, babcią i pierwszą damą Francji. Reszta to tylko szum. To niezwykła, nietypowa, ale głęboko ludzka historia związku między Emmanuel a Brigitte Macron. Miłość, która sprzeciwiła się oczekiwaniom, wytrwała w obliczu spojrzeń innych i przetrwała burzę polityki i plotek. Ale co o tym sądzisz? Czy ich historia to opowieść o szczerej miłości, która triumfowała nad osądem, czy relacja, która wciąż dzieli? Powiedz nam, co o tym myślisz w komentarzach. Nie zapomnij polubić tego wideo, podzielić się nim i zasubskrybować, aby odkrywać inne odkrywają historie o życiu za nagłówkami. I jak zawsze aktywuj dzwonek, aby niczego nie przegapić.